Na tropie dobrej zabawy, podążając za zapachem grillowanych kiełbasek, dotarliśmy do zespołu szkół specjalnych w Warczu. Atrakcji było tyle, że nie jeden dorosły chciałby poczuć się znów jak dziecko.
Każdy chce być dzieckiem. Dzieci mają swoje święto, niech świętują, niech się bawią. Piękna pogoda, mnóstwo atrakcji. Próbujemy robić, żeby te dzieci się czuły fajnie, nie tylko w naszej szkole, ale także poza placówką, by się nauczyły mnóstwa rzeczy przydatnych już potem w dorosłym życiu.
Jakimi atrakcjami dzieciaki dały się zauroczyć?
Jest już to tradycja, że mamy z Rady Rodziców organizują dla nas moc atrakcji. Oczywiście przy współudziale organu prowadzącego Starostwa Powiatowego nasze dzieci mają możliwość wziąć udział w takim wspaniałym festynie. Mamy tutaj dmuchane zamki, mamy bańki mydlane, mamy straż pożarną, fotobudkę, zawody sportowe, no i oczywiście kiełbaska z grilla, popcorn, wata, więc moc atrakcji i przyjemności dla wszystkich dzieci.
Wydarzenie zakrojone na tak wielką skalę nie mogłoby się odbyć bez pomocy ze strony darczyńców.
Jest u nas 122 niepełnosprawnych dzieci, którym warto pomagać. Mamy wspaniałych ludzi wokół, którym bardzo serdecznie dziękuję. Nie sposób wymienić wszystkich, ale dziękuję wszystkim, którzy nas w tym wspierają.
Z tą szkołą mam kontakt 30 przeszło lat. Lubię to robić przede wszystkim, dlatego tu jestem.
Szkoła, zgodnie ze swoją misją, zajmuje się dziećmi, które wymagają specjalnej opieki. Widząc tyle uśmiechów na twarzy, możemy z całą pewnością przyznać, że impreza była na bardzo wysokim poziomie. Dzieciom ze szkoły w Warczu gratulujemy udanej zabawy. Życzymy wszystkim wielu powodów do uśmiechu, nie tylko w Dniu Dziecka, ale i na co dzień. Polecamy również zobaczyć 7. Powiatowy Konkurs Czytelniczy dla dzieci z niepełnosprawnościami oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.